Dzieci, które mają jeszcze od 4 do 6 miesięcy, potrafią pływać. Ten naturalny instynkt później zanika i trzeba uczyć się go od nowa. Dzieci dużo wcześniej potrafią pływać niż chodzić. Odnosi się to do nawyku poruszania się w płynie owodniowym przez 9 miesięcy. Dlatego woda jest ich naturalnym i znajomym środowiskiem od początku. Warto jednak pamiętać, że umiejętność pływania traci się do pierwszego roku życia. Bez rozwoju znika na zawsze. Pediatrzy zalecają zaplanowanie pierwszej wizyty dziecka na basenie najwcześniej po ukończeniu czwartego miesiąca życia, kiedy układ odpornościowy dziecka jest znacznie lepiej rozwinięty. Szafran to roślina należąca do rodziny irysowatych. Pozyskuje się go z suszonych kwiatów krokusa. Najcenniejszym elementem szafranu są znamiona znajdujące się wewnątrz jasnofioletowego kwiatu. Nici znamion mają jaskrawo czerwony kolor z typowym złotym odcieniem. Szafran to najdroższa przyprawa świata. Pozyskuje się go z pręcików kwiatów krokusa. Do zebrania 1 kg przyprawy potrzeba aż 150 tysięcy kwiatów. W zależności od jakości kilogram szafranu waha się w granicach od 3000 do nawet 14 tysięcy euro. Żyjemy w świecie, który się nie zatrzymuje i tempo nieustannie wzrasta. Wiele osób w celu polepszenia standardu życia pracuje grubo ponad normę, eksploatując tym i nadwyrężając swój organizm. W Japonii karoshi to nagła śmierć spowodowana przepracowaniem i stresem. Pierwszy taki przypadek odnotowano w 1969 roku. Obecnie co roku zabija ponad 10 tysięcy Japończyków. Planety Układu Słonecznego noszą imiona bogów. Dotyczy to również Ziemi. Nazwa planety to Gaja. Gaja była bóstwem, które wyłoniło się z chaosu. Była więc jednym z najstarszych bogów uosabianym przez płodność i macierzyństwo. Ona zrodziła góry z siebie z miłości i narodził się eter morza. Dziękuję za dotrwanie do końca. Jeśli Ci się podobało i dowiedziałeś się czegoś nowego, to będę wdzięczny za ocenę oraz aktywność pod filmem. Na dziś to tyle. Do następnego.